Z zawodnikami.
A idę na nasze miejsce, bo tutaj to chuj.
Panie Kamilu,
Słucham.
jak to pan robisz, że łowisz, a ja nie łowię?
Ma się to coś, co mam powiedzieć. Ma się to coś po prostu, no. To jest gen wędkarza.
Dziadek był wędkarzem chyba.
Dziadek był wędkarzem. Tak jest. Od mało lata, na spławiczek co prawda. Ale, ale dryg pozostał, jak to mówią, tak?
Ale było. Blisko kij.
Ale nie jest.
Natka to zawsze nie taki
Natka to jest gość.
Bo ja z nim jak
Zawsze.
Podbierz.
Zawsze. Nowak, kurwa, jeden, drugi nic nie łowią. A zawsze Natka łowi.
Ale to malutki.
O, jest.
Czemu?
Pierwszy maluszek. Gratki.
Ojej.
Teraz musisz go odczepić.
Nie.
No szczególnie, <laughs> że ja jeszcze.
<laughs>
Tak bym ci pomógł, ale...
Mm. Cześć rybko. Am?
Am, am. Zjadłabyś taką rybkę?
Nie.
Taki to spoko.
O, też mam.
Kurde, jak one... Siebnij to.
Co ty, Natka? Ty. Oho. Majster kurwa wyhaczania, uwaga. A. To jeszcze drugi raz tam będzie.
Dzięki.
I poszła.
Ale kurwa zimna woda, ja pier...
Nie, no jest git, ja to rękę do kieszeni wchodziłem, wchodziłem, jest stacja.
Ło. Ludzie się patrzą, jak suma ciągnę. Dobra, on już tu jest.
Ale się pięknie wygina Jackson Grey Street. <laughs>
Już mnie blisko.
Nie musisz kręcić cały czas.
Nie, ty mi nie mów co.
Ten to już fajniejszy taki.
Dlaczego on jeszcze tutaj nie jest?
Puść.
Nie, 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 ja będę machać.
Puść, puść, puść. Puść. Trzymaj go. Nie kręć. No. Nie kręć. Musisz tutaj pomajsterkować. Pół godziny będzie jechał. <laughs> Puść go. Daj go. Jest.
<laughs> Co jest?
No. Puść to. No kurczę, dlaczego?
Weź, bo zaraz nie pójdzie.
Trzymaj go.
Ona miała na full rozluzowane.
No prawie na full, no i dlatego... Zobacz, teraz zaczyna chodzić.
Uuu. Uuu, Natka. Oh yeah. Yeah. Wiesz co? Kto jest mistrzem? Ja.
<laughs> Jest. Cyk. No i co, chłopaki? Jak tam?
Boli dupa, boli.
Dwa zerko. <laughs> Czas na lufę.
Ja muszę browar.
Co tu się zadziało?
Zobacz, cyk. No, jak na bałałajkę. Jak się, jak powie... O człowieku, ale zażarł. On chyba ze dwie minuty tam miał ją.
Ale wyciągnął.
Dobra, to...
Dobra, to po tego, tego nauczamy jeszcze tylko tego. Co? Nie, tutaj, to tam.
Tka. Natka już trzecią rybę łowi. Pięknie. Teraz sama sobie podbierz.
To jest mało.
Spróbuj. Spróbuj sobie sama podać. Pięknie.
Fachowiec.
Tak.
No nie no. Natka dzisiaj kosi.
Już byłaby czwarta, gdyby nie ty.
Sados, jak tam?
No ewidentnie z tamtej strony są te ryby. Nie ma co. Tam dołek jakiś jest po prostu i tyle.
Na, Natka wczoraj przyjechała, wykopała.
Czekaj.
Rzucamy.
O kurde, stój. Śleżył. Amator.
Dobra, to jest dublet.
Oj.
Pięknie. Piąteczka.
Akurat z tym śluzem.
A już.
Kamil, to szanujemy.
Pan Kamil ma.
To szanujemy. Podbieraczek tutaj kumplowi muszę podebrać.
Ale malutki.
Ja już mi tę gumę tak rozwalił, że muszę nową.
Przytrzymasz?
Ale mamy.
Nie no, pan Kamil.
Ja się takim nie uważam.
<laughs> Dawaj, pompuj go.
Dawaj, tak. My to jesteśmy team kurwa sierpaszowy.
<laughs>
Tu nie ma miękkiej gry.
Pięknie.
Lecisz, byczku.
Dobrze zapięty jest, dawaj go.
Holuj hama.
Kamil popatrzy, jak się wędki, by się nauczył.
Zobacz, robi co chce. To tylko ja nie złowiłem ryby jeszcze. Pięknie.
Proszę, Kamilos.
No i klasa.
Jak się czujesz po złowieniu pierwszego w życiu pstrąga?
Daj kołowrotek.
Mamy to. Jeszcze jakby dzisiaj Legia wygrała, to by było pięknie.
Słyszysz? Kołowrotek, kołowrotek.
Co?
No, ale... No i z tamtej strony, co?
Wypadnie zaraz.
<laughs> Nie wypadnie.
<laughs> Pięknie.
Piękny.
O!
<laughs>
Dawaj do wody.
Piękny.
Kamil jakby przeładowywał pistolet, tak?
Przyzwyczajenie z C S-a, Kamil, co?
Brawo, gratis.
Mamy to.
Proszę. Teraz rozplątuj.
Teraz tak.
O! Ale sobie piachem strzeliłam w twarz.
Natka, co dzisiaj serwujesz?
Jajecznica z cebulą.
Jajeczniczka z cebulą.
Na masełko.
A z ilu jajek będzie?
Prawdziwym. Ośmiu. Bo więcej nie wziąłem. Osiem jajeczek, cebuleczka i pieczywko ciemne.
Sadowski. Zjesz jajówę? Ile zjesz jajek?
Dwa, nie wiem.
Sad... Sad... Sados zeżre jajca.
Żywa bierze
Ajajajajajajaj.
Tych rybek, co nie?
Jaki wynik?
Cztery, trzy.
trzy trzy chyba, co?
Tak.
cztery trzy dla nas.
Już ja mam trzy, Mateusz ma.
Prawda. Trzy, trzy.
Cztery, trzy.
O, jaki piękny. O, jak szaleje.
Zanim Kamil ci to zrobisz, ogarnij już na przyszłość.
<laughs> Na masełko.
Bo ten człowieku jako kurwa wobec.
Zaliczony, co nie?
Zaliczony.
Dobrze.
A chcesz go wziąć, czy nie?
Nie no, takiego małego.
To większego chcesz, dobra.
Na patelni.
I na co? Na taką różową pupkę.
Pupę. Opsa.
Tyk, po szyi. Mmm.
No, tam nie rozmawiamy tam czy nie.
Przepyszne.
Na, na pelikany.
Um.
Jedno łowi.
O, tutaj się drużyna kłóci.
Jajka prosto od kury.
<laughs> Nie kłóci, dyskutuje.
Kłócą się. Dobrze, dobrze Natka.
Przegrywy.
Damy kurwa dwa na jeden.
Przegrywy.
No.
dwa na jeden, Mateusz Cipa.
Właśnie nic nie łowi.
Jak dwa na jeden.
No, nie no, gadanie.
Na gruncik zarzucił i złapał jednego.
Gadanie.
Jednego złowiłem.
Jacek przypadek.
Nie Jacek przypadek.
Jacek przypadek.
Tylko zobaczyłem, że one nie są chętne do żerowania, więc zarzuciłem na gruncik.
Mhm. Tak ci się poplątała, że kurwa plecionka. Człowieku. <laughs> Po prostu i tyle.
O, pan Kamilos. Sztuka numer dwa.
Mamy to. No tutaj się po prostu powoli rozkręcaliśmy.
Tak jest.
Powoli się rozkręcają chłopaki.
Daliśmy wam szansę, ale ty się gościu nie odpalasz, to mówię, no i jedziemy z tematem, wiesz co chodzi.
Czyli jak to mówią, jazda.
Jazda z k***ami. <laughs>
O, jak ciągnie. O, jak kij wygina.
Tak zwany Jackson.
Jackson is Jackson. Dobrze no.
<laughs> Wyjdź w końcu.
Nie no, niech się pomęczy.
Nie, bo nam nie męcz.
Co o to chodzi?
Się boję, że spadnie.
No chujowo jest.
Yeah.
Yeah.
I co, lamusy? No?
Nasz team wygrywa. Nasz team wygrywa.
Poczekaj, poczekaj. Ten wasz kolor to gówno robi.
Nie? Nie wygramy?
My mamy jedną przewagę.
Dobra. Bierzemy go czy nie?
Nie. Nie. Jest za ładnie.
O.
Uciekaj.
No jest jeszcze.
On chce cię zjeść.
O, i pan Kamil ma. Nie ma podbieraka i chłopaki mają kłopot.
O, jaki peszyk.
Czekaj, niech się... Nie, czekaj, niech się...
Masz.
No i zostaw to.
Nie, no takie coś to się nie liczy w ogóle.
Siedzi?
A.
Ty, ty, ty i takiego byś chciał złowić. Tak stoi.
Tak.
Kur. No nie mogę złapać, skurwysyna.
<laughs> O, Michałowi wędkę zabił.
Małe to nawet człowieku.
O, ale branie.
Tak wędkę zabierało?
Zaliczony. Jaki wynik?
Dwie nasze.
Dwie nasze, siedem pięć.
siedem pięć.
Tak.
Natka, jak będziesz miała branie, to weź mi daj poholować. <laughs> Czas na lufę? No to dawaj.
Ej, Macie, jak ktoś musi pojechać od rodziców do tego, do nas do domu.
No ja to tu już wiesz, wytrzeźwieję do tej pory. O, jak Natka.
O, jaki większy. Ale taki ładny. Co to jest?
Ładniejszy?
To taka fota chyba jest.
Nie, no co ty. Proszę odkładać podbierak na środek.
O, patrz. Lery.
Za ogon?
Nie liczy się.
Jak?
Liczy się normalnie.
Nie no.
Nie.
Co się nie liczy?
Co się nie liczy?
Nie, nie ma opcji.
Ryba jest ryba. <laughs>
Nie.
Zakopany liczy,
Nie no co nie? Wyciągnięta, wyciągnięta.
W obrębie pyska.
Jakbyś się zapał za kapota, to też byś się...
Jaka w obrębie pyska?
Tak, w obrębie dupy.
Chłopie, w obrębie pyska to jest...
Oj, zabierał.
To jest w P Z W.
Dzięki mordo, że ci dajesz zapach.
Obręb pyska.
U Tomka Żaronia jest tam, wiesz.
To bo ogólnie za to to powinno być dyskwalifikacja.
Tak, weź.
Ta dyskwalifikacja, chłopie. Ty sandacze za kapotę łowisz, a co to tam? I mówisz, że... Nie liczy się.
Sandacz się przepina.
Tak.
Ta, dupą chciał wziąć, ta?
A mi kurna mała.
<laughs> No. Pięknie targa.
No największy może być.
Ej, weź go nie wypuszczaj. Dobrze.
Ja to Michał wie, jak ja karpie ciągnę.
<laughs>
<laughs> Szanuję, szanuję.
Co karpie?
No jak ja ciągnę karpie.
Beton.
Michał to się dziesięć minut pierdoli, a ja czeku czterdzieści sekund jest u mnie, nie?
Beton.
On u semaka, człowieku, jego, jego karp semak to się dopiero na brzegu obudził.
Tak.
trzydzieści sekund wyciągnął.
Ale w sensie wszystko wyczute, wiesz co chodzi. Że nie to, że się zerwał czy coś, tylko po prostu wiesz.
Ładny. Ja go chcę do domu.
Ten ładny.
Nie.
Tak, ja go wezmę. Co zro zrobię w tygodniu?
Tego? Ten jest ładny, co?
Proszę.
Dobra, że on nie jest tak na trzeźwy.
No to dzisiaj zjemy.
Nie, dzisiaj jemy maka, nie zjemy później jeszcze ryby.
Co? No to nie zjemy maka.
Jemy.
Nie,
Nie, ja chciałem tylko tak o.